Na program zaprasza Gustpol. Łódź Teresy sto.
Uff, ale mamy gorący okres. Święto za świętem. Najpierw dzień mamy, potem dzień dziecka. Teraz oczywiście, żeby rodzina była w komplecie, dzień taty. No, dlatego oczywiście pokażę Wam, jak możecie zrobić prezent dla swojego taty. Co prawda nie mam przy sobie żadnego jego zdjęcia, ale za pomocą małego triku... Tada! Wygląda mniej więcej tak. Pokażę Wam dzisiaj, jak możecie zrobić takiego wspaniałego Oscara za rolę najlepszego taty na świecie. Przygotowałem sobie już wcześniej niektóre rzeczy, które będą nam potrzebne. Gips, foremka do gipsu, no oczywiście paletka do farb, złota farbka. Będziemy potrzebować czegoś, czego nie znajdziemy w GustPolu. Mm, mianowicie paru nakrętek na śrubki. Ja sprawdzę jeszcze w szafie, czy nie mam takich nakrętek i będziemy zaczynać. Szczęśliwie mam i nakrętki, i kombinerki. O, ale to mi przypomina, że brakuje mi jeszcze drucików, które będą szkieletem naszego Oskara. Po nie muszę skoczyć do GustPolu. Chodźcie ze mną, zapraszam Was. O, mam już wspaniałe druciki na szkielet, a przy okazji zgarnąłem jeszcze taki drewniany świecznik, który będzie idealną podstawą naszego Oskara. Pierwsze, co musimy zrobić, to naszykować sobie a, ze dwa druciki florystyczne i porozkładać podkładki, czy w zasadzie nakrętki, a nie podkładki. Spróbujmy go sobie wstępnie zaprojektować i rozłożyć na stole. No i wtedy już nic nas nie zaskoczy. Wkładam drucik w jedną z nich, zaginam tak, żeby przeciągnąć przez jak największą część postaci jeden i ten sam drucik. To sprawi, że postać będzie całkiem sztywna i będzie dobrze się trzymać. Najlepiej jest napuszczać kleju na gorąco do środka nakrętki, którą właśnie montujemy. To jest trochę trudne w przypadku tych dużych elementów, ale w przypadku nóżek i rączek będzie już zupełnie łatwe. To, co w tym momencie robię, to dokładnie przyklejam Część ramion do tułowia ludzika. Bierzemy następne nakręteczki i tak samo w momencie, kiedy je zakładamy na drucik, napuszczamy do środka nakrętki trochę kleju i przytrzymujemy ją chwilę w takiej pozycji, w jakiej chcielibyśmy, żeby została. I zakładamy następne elementy. Tak samo napuszczając do nich sporo kleju. Spójrzcie, kochani, kiedy tułów jest już połączony z nóżkami, no i z tą górną częścią ramion, mamy gotowy pierwszy element. Żeby montować resztę, musimy teraz przygotować sobie drugi drucik, przewlec go znowu przez tą część ramion. Wklejenie tego drucika jest bardzo ważne i wymaga bardzo dużo kleju. Przytrzymajmy przez chwilę do wyschnięcia. Nasz ludzik jest już kompletny, więc możemy obciąć sobie już te nadmiary drucików, które zostawiliśmy wcześniej. Odłożę go jeszcze, żeby chwilkę wysechł, a w międzyczasie przygotuję już gips do osadzenia naszego ludzika w jego nowej, pięknej podstawie. Zrobiłem sobie już małą porcję gipsu. Wlewamy go dokładnie tak samo w foremkę. Staramy się równomiernie rozprowadzić łyżeczką po całej foremce. Wetknąłem jeszcze kilka pociętych drucików w jego stopy, tak by je teraz lekko porozginać, tylko po to, żeby ludek był bardziej stabilnie osadzony w gipsie. I zaczynamy wypełniać te otwory gipsem. Starajcie się ostrożnie wlewać gips do podstawy, tak żeby się sam dokładnie rozlał i mocno uchwycił ludzika, który musi bardzo stabilnie stanąć. Udało się osadzić ludka w podstawie. Mm, także teraz czekamy troszeczkę, aż gips wyschnie, no ale w zasadzie jak tylko przestanie się już sam przewracać, to możemy zacząć troszkę ten gips wygładzać. Wylewamy naszą ulubioną złotą farbę. No i zaczynamy. Nasz Oskar jest już elegancko pomalowany, wygląda już zupełnie jak złoty, więc zostało nam jeszcze przygotować tabliczkę. Ja użyję do tego takich wspaniałych farbek konturowych, które są dostępne też w Gustpolu. One pozwalają bardzo precyzyjnie napisać coś. Spróbujcie przykleić ją tak lekko pod kątem. Oczywiście wszystko musi sobie troszeczkę ostygnąć, ale jak tylko ostygnie, to jest w zasadzie gotowe do podarowania tacie. Widzę się z Wami już za tydzień. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i zapraszam na mojego Facebooka. Tam na pewno znajdziecie jeszcze kilka inspiracji. Pa, pa!
Sponsorem programu był Gustpol. Łódź Teresy sto.